Cześć, witam Was na kanale. W nowym roku, w, w pierwszym odcinku za, za zakupy, zakupy growe. Jest kilka paczek, przyszło do mnie kilka fajnych gier, za chwilkę sobie zobaczycie. Będzie ich gdzieś koło dziesięciu, myślę dwunastu. Gry będą na PlayStation jeden, na PlayStation dwa, na P S P, na Wii, na Xboxa Classica, ale to nie będę Wam wszystkiego zdradzał. Mam nadzieję, że dotrwacie do końca i oglądniecie ten film. A ja jeszcze zachęcam Was do, do subskrypcji kanału, do, do lajkowania oczywiście i, i do pisania komentarzy. Każdy komentarz jest bardzo mile widziany. Tak jeszcze tylko dodam, że trochę za te gry zapłaciłem, ale naprawdę było warto, więc nie będę przedłużał. Zachęcam Was do oglądania. Ok, więc ja sobie zacznę od, od pierwszej paczki tutaj. E, otworzę sobie ją, za chwilkę zobaczycie. No, tu już widzę dwie gry na Xboxa, na Xboxa Classica, więc sobie za chwilkę zobaczycie. A tutaj pierwszą grą jest Whip, Wipe Splash. Wipe Splash, mam nadzieję, że dobrze to czytam. Gra od Eidosa. Gra jest platformówką, platform, platformówką trzy D. Tutaj wcielamy się w łasicę i mamy do łasicy, która ma na imię Spanx, i w królika. Jesteśmy razem z pięciu łańcuchami, więc musimy u-, u-, uciec z magazynu. Gra fajnie, fajnie się prezentuje. Jak najbardziej platformówki zawsze mile widziane. Więc tu jest manual, jest, jest płytka, więc, więc bardzo fajnie, więc Whip, Wipe Splash y, y, ląduje do kolekcji. Bardzo fajna gra. Y, będę sobie ją chciał kiedyś, kiedyś zagrać, więc, y, więc to jest pierwsza gra, Wipe Splash. No i tutaj kolejna, kolejna gra, którą Wam pokażę, jest, jest y, Obscure. Y, proszę bardzo. Gier, gra horror, oczywiście. Y, nie trzeba, nie trzeba, nie, nie będę Wam y, za bardzo dużo opowiadał o tej grze, ale gra też jest dość, dość w cenie. Gra wyszła na, chyba też na PlayStation dwa, więc y, i chyba też na P S P, z tego co, co, co pamiętam. Więc to jest Obscure, więc akcja się dzieje w szkole i po prostu musi, jesteśmy uczniami, musimy, musimy przetrwać, więc, więc to jest to. Nie grałem, nie grałem w ten tytuł ni, ni, nigdy wcześniej, więc, więc to jest właśnie Obscure. Jest, jest manual, jest płytka, więc bardzo fajnie.
Więc ten tytuł ląduje do mnie do kolekcji. Za, za grę zapłaciłem po, po, po sto koron, więc cena naprawdę, naprawdę fajna, więc gdzieś tak wyszło mi około czterdzieści może złotych za, za sztukę, więc, więc nie najgorzej. No i tutaj już kolejna paczka, pokażę wam. Tu już będzie no też, też naprawdę gra, gra, dobra gra, sztosik, a jest to gra na, na P S P, Silent Hill Shattered, Shattered Memories od, od Konami. Wydał, wydał, wydał to Climax, więc to jest gra Silent Hill, jak sami widzicie. To jest siódma, siódma część, siódma część, od, siódma odsłona części Silent Hill, więc tutaj się wcielamy, z tego co pamiętam, w Harry'ego, chyba w Harry'ego, tak, z pierwszej części i, i tutaj musimy ocalić swoją córkę, z tego co dobrze pamiętam, więc pamiętam, że grałem też w tą grę, to już było kilka lat, kilka lat temu, no właśnie dokładnie na, na P S P, więc teraz z powrotem trafia do mnie do kolekcji ta gra. No i tutaj powiem wam, że jest, jest płytka, jest manual. Za, za tą grę zapłaciłem, zapłaciłem dokładnie dwieście złotych, ale jak sami wiecie, ta, ta gra jest, ta gra jest rzadka i kosztuje dużo więcej. Na Allegro jak sprawdzałem, to widziałem, widziałem najtańszą, naj, naj, najtańszą właśnie wydanie tej gry za, za, trzysta, za trzysta złotych, więc dwieście złotych naprawdę mega okazja. Jeszcze tylko dodam tyle, że pie, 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 pierwotnie ta gra była ekskluzywna na, na Wii, więc później wyszła na PlayStation dwa i, i na, P, na P S P. Na PlayStation dwa jest najdroższa i cieszę się, że, że mam tą, mam tą grę do kolekcji, ją dokładam, więc bardzo fajnie. A mam tą grę jeszcze na, na, na Wii, więc to tu wam jeszcze pokażę yy, za, za chwilkę. O, dokładnie jest tutaj. Proszę bardzo, mam jeszcze na Wii, więc jak śledzicie mój kanał, to mogliście widzieć, yy, z, z, zobaczyć, że, że jest na półce. Więc ja sobie teraz przejdę do, do kolejnej paczki. Yy, tutaj sobie otworzę kolejną paczkę. To jest chyba już gra na, z tego co pamiętam, to jest gra na Xboxa, na Xboxa One'a.
Ale to jest edycja też limitowana, kolekcjonerska. Ale to ja sobie otworzę i za chwilkę, za chwilkę wracam. Ok, ja sobie otworzyłem tą paczkę, to jest dokładnie, dokładnie gra Little, Little Nightmares, Nightmares six, six Edition, jak sami widzicie w takim fajnym, fajnym pudełku. No, można powiedzieć, że edycja, edycja taka kolekcjonerska. Bardzo fajne wydanie, to jest pierwsza część, z tego co, co wiemy, w tym roku właśnie wyjdzie trzecia chyba odsłona tej gry. Ja nie miałem okazji, okazji ograć tego tytułu, troszkę pograłem, ale, ale jakoś wciągnąłem się w inne gry i nie miałem okazji jeszcze skończyć tej gry, więc mam nadzieję, że, że w końcu się to uda. To jest właśnie edycja taka limitowana troszkę i tu jest w tej grze jest, jest plakat, jest, jest figurka, są, są naklejki, jak tutaj możecie zobaczyć, jest też jakiś, jest, jest komiks, więc bardzo fajne wydanie. Też mnie to cieszy, bo za, za, zapłaciłem za, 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 za to wydanie sto dwadzieścia, sto dwadzieścia złotych, przepraszam, więc na nasze polskie, więc bardzo, bardzo, bardzo fajny traf. Myślę, że, że warto było wziąć jak najbardziej. Cieszy mnie to. Fajnie będzie się prezentowało na, na, na półce, więc to, to ta gra Nightmare, Little Nightmares ląduje do kolekcji, więc bardzo fajnie. No i kolejne, kolejne paczki wam pokażę. To już będą, będą gry na, na PlayStation, na PlayStation jeden. Sobie otworzę szybko. No i tutaj też, też, też dobre gry. Eee, Za chwilkę zobaczycie. Sami sobie zobaczcie, spo, spo, sporo folii. Sprzedawca <laughs> sprzedawca włożył, włożył do, do kartonu, więc gry są naprawdę dobre. No i tutaj za chwilkę zobaczycie pierwszą z, pierwszą z, z gier na, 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 na PlayStation pierwsza to jest dokładnie Wild, Wild Arms. Fajne takie, fajne wydanie. Jak sami widzicie, gra jest, gra jest J R P G-iem, R P G-iem, więc za, za wiele o tej, o tej grze wam nie, nie powiem, bo nie grałem w, nie grałem w nią wcześniej, ale ale dużo słyszałem, że, że, że jest naprawdę dobra. I gra jest, gra jest oczywiście też, też jest, no, w, w cenie, nie jest, nie jest jakoś bardzo rzadka, ale jest, jest w cenie, trzyma cenę, tam mm, liczmy, że w okolicach trzystu złotych. Ja dałem z, za chwilkę wam powiem, ile dałem za, za te dwie gry. Więc to jest Wild, Wild Arms. No i tu ładnie jeszcze sprzedawca do środka włożył folię bąbelkową, bąbelkową, więc bardzo, bardzo fajnie. No i tu jest oczywiście manual, jest sama płyta, też bardzo, też bardzo ładna, jak sami możecie zobaczyć. No i płytka jest, powiem wam, że naprawdę w bardzo ładnym, ładnym stanie. Troszkę skurzona, ale, ale mocna dziewiątka, więc, więc jest naprawdę bardzo dobry stan. Więc Wild, Wild Arms y, ląduje do kolekcji, bardzo fajnie. No i tu jeszcze kolejna gra, właśnie od tego samego sprzedawcy. No już kilka, kilka razy kupowałem od niego, więc y, można powiedzieć, że się, że się znamy i czasami dostaję, dostaję od tego sprzedawcy właśnie no całkiem, całkiem fajne rabaty, więc, y, więc bardzo miło z jego strony. No i tutaj ko- kolejną grą jest Breath of the, of the, of Breath of Fire, y, trójka. Brakowało mi akurat tej, tej, tej części do, kolek- do kolekcji moich gier, które mam na PlayStation jeden. Mam, mam tą właśnie czwartą część. Jak sami widzicie, to jest trzecia część, też to jest, też to jest R P G, J R P G japoński oczywiście. Dużo tych, dużo tych J R P G-ów było na, na PlayStation, PlayStation pierwsze, jak sami wiecie. Też, te, też, też gra jest, też gra jest w cenie, może też, też dość, dość, dość rzadka gra. Yy, oczywiście jest manual. No i tutaj sama płyta, jak sami widzicie. Stan też, też bardzo, też bardzo dobry. Też, też mocna, mocna dziewiątka. Yy, więc, więc ba, ba, bardzo fajnie. Za te, za te dwie gry z, z, zapłaciłem yy, od, od tego sprzedawcy czterysta, czterysta złotych, więc, więc naprawdę myślę, że, że cena jak najbardziej ok, zwłaszcza, że, że te, gry, te, te dwie gry chodzą du, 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 w dużo większych cenach, więc, więc naprawdę ba, ba, bardzo, bardzo fajnie się cieszę, że, że, że te, te gry trafiły do, do kolekcji, do kolekcji, więc naprawdę, naprawdę nieźle. No i tu już kolejna gra, powiem wam szczerze, że to już jest y, y, kolejna paczka, kolejna gra, tu już naprawdę będzie Sztos na PlayStation dwa. A to jest, za chwilkę sobie zobaczycie. Myślę, że to jest unikat. Widziałem z tego, co sprawdzałem, na Allegro nie, nie znalazłem żadnej sztuki tej gry, a na eBayu chyba było dziesięć, dziesięć chyba sztuk tego, więc gra jest naprawdę rzadka, jest, jest unikatem, można powiedzieć, i jest w cenie, powiem wam. Ja za tą grę zapłaciłem, za chwilkę, za chwilkę wam powiem, a to jest dokładnie Samurai Shadow Anthology, Antologia. Jest tutaj sześć, sześć, sześć gier, sześć, sześć, tak, sześć, sześć właśnie gier od, od S, S N K. Jak sami wiecie, te, te gry by były na automatach i oczywiście na, na konsolach, na konsolach nie Neo Geo, więc Samurai Shadow Anthology, Anthology trafia do mnie do kolekcji. Jest, jest oczywiście manual, jest, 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 jest płyta, jak widzicie. No i za tą, za tą grę za, zapłaciłem dokładnie dwieście, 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 dwieście pięćdziesiąt złotych. Wiem, że to też, też nie, nie jest mało pieniędzy, ale naprawdę za, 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 za taki tytuł było, było warto. Myślę, że cena jak najbardziej niska jak na, na to, co widziałem, na, na to, co widziałem na, na eBayu, a, a tam ceny się wahały nawet do tysiąca złotych, do tysiąca, do tysiąca złotych za fabrycznie nowe i więcej, więc sami możecie sobie to sprawdzić. Więc ta gra Samurai, Samurai Shadow Anthology trafia do kolekcji, mega się cieszę. Mega rzadka gra, jest w cenie, też, też wyszła chyba na, na inne platformy, nie pamiętam dokładnie, ale chyba na Wii, ale jest, jest, jest tańsza, więc je, jeśli możecie, to, to szukajcie sobie na PlayStation dwa albo na, na, na Wii, na której tam konsoli gracie, więc, więc Samurai Shadow trafia do kolekcji. Bar-, bardzo, bardzo dobry tytuł. No i tutaj jeszcze, jeszcze kolejna paczka. Jeśli oglądaliście mój ostatni, ostatni film w starym roku, to tam właśnie nagrałem prezentację konsoli, którą dodałem do, do swojej kolekcji. No i tutaj też widzę, że sprzedawca zapakował też, też, też bardzo ładnie folię bąbelkową grę. A gra też jest Na nową platformę, można powiedzieć, bo ta platforma jest cztery lata będzie na, na, na rynku, a to jest gra na Evercade'a, dokładnie Pico, Kolek-, Pico kolekcja, kolekcja pierwsza. I tutaj jest dwadzieścia, dwadzieścia gier, jak sami, jak sami widzicie. Więc, więc bardzo fajnie. No, gra jest oczywiście w nowa, w folii. No i tutaj jest, jest kilka, kilka naprawdę, na, na, naprawdę dobrych, dobrych, dobrych tytułów, które będzie sobie warto ograć. Radical, Radical Legs, The, The Humans, więc Dragon, Dragon Wave, więc jest, jest tych tytułów naprawdę jest dużo. Tutaj mogę wam powiedzieć, że też, też to dobrą, dobrą cenę dostałem za, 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 za tą grę. Zapłaciłem za nią sto pięćdziesiąt złotych, ale gra jest du-, dużo więcej warta. Nie spotkałem żadnej, żadnej sztuki na, na Allegro, a na eBayu też, też chodzą dużo więcej, więc Pico kolekcja Collection One, kolekcja pierwsza trafia do, do kolekcji. Mega się cieszę. Też zacząłem właśnie sobie zbierać gry na tą, na tą platformę. Bardzo, bardzo fajny sprzęt. Na pewno myślę, że w tym roku pojawi się też nowe konsole od właśnie na, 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 na Evercade'a do kolekcji, więc zachęcam Was do oglądania. I tutaj jeszcze kolejna paczka, do, dosyć duża, ale w środku są dwie gry, to sobie za chwilkę zobaczycie. Napiszcie mi w komentarzach, czy wolicie, żebym właśnie otwierał, otwierał właśnie paczki tak na, na kanale, na, na filmie, czy po prostu, żebym już pokazywał wam otwa-, otwarte już, już gry, więc dajcie, dajcie mi znać, co myślicie. Więc za chwilkę wam pokażę te dwie gry, a tutaj też są naprawdę dwie, dwie dobre, dwie dobre gry. Jest, udało się. No i tutaj już też, też powiem wam szczerze, że me-, mega dobry tytuł. Też tu jest gra na Wii. Też ładnie zapakowana w folię. A to jest Beat Trip Complete. Proszę bardzo, gra, gra platformowa, muzyczna, muzyczna gra, platformówka. Przechodzimy sobie i w, rytm, w rytmie, w rytmie muzyki właśnie przechodzimy, przechodzimy planszę. No jest tutaj chyba sześć, sześć kompletnych gier.
Więc sto dwadzieścia gameplay challenge, sto dwadzieścia wyzwań mamy, więc do odblokowania też tutaj są właśnie jakieś audio, jakieś pliki, więc wideo też jest, więc bardzo, bardzo fajne wydanie. No i tutaj oczywiście jest, jest, man, jest manual, jest, jest sama płyta. No i tu jeszcze bardzo fajna rzecz, oczywiście jest soundtrack, więc, więc bardzo fajnie, coraz, coraz rzadsza rzecz spotykana, płyta C D z, z, z muzyką. Fajnie, fajnie zrobiona, więc no może nie, więc fajnie sobie będzie posłuchać i sprawdzić, co, to, co tam są za utwory. Za tą grę, powiem wam szczerze, zapłaciłem trzydzieści złotych, więc myślę, że, że, że cena jak najbardziej fajna. Gra jest kompletna, będzie sobie to warto kiedyś, warto będzie sobie to kiedyś sprawdzić. No i tu widzicie, jest, gra dostała bardzo, bardzo dobre oceny, z tego co tutaj możecie zobaczyć, dziesięć na dziesięć, dziewięć na dziesięć i osiem, osiem na, na, na dziesięć od GameSpotu, więc Nintendo Life dało dziewięć na dziesięć, więc, więc tytuł na pe-, na pewno jest dobry i warty ogrania, więc to jest Bit Trip, też fajna gra. I kolejną grą, którą wam pokażę, jest, to już jest gra na Xboxa, też na Xboxa Classica, jedną z moich ulubionych, no, jedną z moich ulubionych platform, a to już jest Outrun dwa tysiące sześć Coast to Coast. Mega, powiem wam, świetny, świetny wyryw. Gra też jest rzadka, no jest, jest, powiem wam, że jest, jest w cenie. Jest oczywiście, jest oczywiście płytka i jest, jest, jest manualek, więc bardzo fajnie. To jest ta gra, mam tą grę też na, na P S P w swojej kolekcji i na, na PlayStation dwa, no ale ta właśnie wersja na Xboxa Classica jest najbardziej, najbardziej, najbardziej wypasiona, jeżeli chodzi o grafikę. Jak sami wiecie, pie-, pierwszy Xbox miał tą grafikę du-, du-, dużo, dużo, dużo lepszą, dużo fajniejszą, lepiej te gry wyglądały na Xboxu Classicu, więc ta gra dlatego tak dużo kosztuje też między innymi. Więc ja za tą grę zapłaciłem, zapłaciłem nie, niecałe, niecałe trzysta złotych, więc udało się traf-, kupić naprawdę w dobrej cenie. Wiem, jest to, jest to, jest to niemało pieniędzy, ale, ale tytuł jest warty tego, zwłaszcza że, że ogrywałem ten tytuł do dobre dwadzieścia lat temu, kiedy kupiłem swoje, swojego pierwszy, pierwszego Xboxa, więc, Więc mega, mega się cieszę, lubię, lubię, lubię Outruny. Fajny, fajny ar-, ar-, arcade'owy, arcade'owy styl jazdy, więc nie, nie muszę wam tego przed-, przedstawiać tej gry. I to jest właśnie już na dzisiaj o-, osta-, ostatnia gra, którą wam pokażę. Więc jest, jest tych gier naprawdę du-, dużo fajnych do kolekcji. Gry są naprawdę w cenie, nie, nie były, nie były tanie, ale, ale myślę, że naprawdę w-, warto. Więc mam nadzieję, że, że się wam podobał dzisiejszy odcinek. To będzie na dzisiaj to wszystko. Zachęcam was oczywiście jeszcze raz do, do lajkowania i do komentowania. Dzięki wam wszystkim za to, że subskrybujecie kanał i za, za to, że jesteście razem, tworzymy ten kanał jak najbardziej, więc pozdrawiam was wszystkich gorąco, trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia. Cześć!